Witam wszystkich kryptoentuzjastów. Dzisiaj jest um, środa, oczywiście osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Rozpoczynamy kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki na giełdzie zondacrypto. Nowy layout, nowe możliwości. Musicie to koniecznie e, sprawdzić na e, własne oczy. Dzisiaj kontynuacja analizy, którą wykonaliśmy już na um, tygodniowym przeglądzie kryptowalut w poniedziałek. Tam już mówiliśmy o pewnych zalążkach, e, pewnej formacji, którą o której teraz będę mówił, więc zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do, do naszej um, analizy. Ok, dobra, nie będę mówił o layoutie, bo myślę, że już wszyscy wiedzą. Powiększymy sobie tylko nasz wykres na maksa, zostawimy ten wolumen, nic nam nie przeszkadza. Zauważcie, że mieliśmy tak, po pierwsze nowe A T H, to już wiadomo, czterysta trzydzieści siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem złotych dziewięćdziesiąt siedem groszy, czyli praktycznie czterysta trzydzieści osiem tysięcy złotych, prawie że. I to było wczoraj. Dzisiaj mamy lekkie spadki, tak naprawdę lekkie spadki. To jest lekki pullback zrobiony dzisiaj na Bitcoinie do złotówki, też na Bitcoinie do Tethera, czy też na Bitcoinie do, do euro i do U S D C. Natomiast tym, czym chciałbym się dzisiaj zająć, to jest ta ostatnia formacja, która nam się tutaj wyświetla. Czyli zrobimy sobie tą, takie zbliżenie tutaj na, na ten wykres, może bez przesady. <laughs> Ok, zrobimy może takie zbliżenie. Ok, teraz wygląda całkiem fajnie. Dobrze, i teraz o co mi chodzi? O co, o co mi chodzi, co, o czym chciałbym Wam powiedzieć? Chodzi mi o ten tutaj, o tą część wykresu, czyli dzień przedwczoraj, wczorajszy i dzisiejszy. Moim zdaniem jest to formująca się prawdopodobnie możliwa do zauważenia na interwale dziennym, czy na ważnym interwale czasowym w każdej analizie technicznej, formacja świecowa, układ trzech świec, tak zwana gwiazda wieczorna. No i teraz, jeżeli ktoś nie potrafi tego rodzaju formacji świecowej zauważyć od razu, nie przejmujcie się tym, już służę pomocą i przenosimy się do Akademii zondacrypto. Akademia zondacrypto jest oczywiście dostępna na platformie, na stronie internetowej zonda crypto, zonda crypto kropka com. No i tutaj, jak widzicie, mamy definicję gwiazdy wieczornej, po angielsku Evening Star. Kluczowa formacja świecowa używana w analizie technicznej do przewidywania odwróceń trendów na rynkach finansowych, w tym oczywiście na rynku kryptowalut. Składa się z trzech świec. Pierwsza świeca jest to długa, w sensie takim rozpiętości oczywiście, albo też spreadu, jak to mówią profesjonalnie, świeca. Sygnalizuje dominację byków na rynku. Druga świeca jest niższa, jeżeli chodzi o body, czyli tak zwane ciało. Otwiera się powyżej zamknięcia pierwszej zielonej świecy, tak? Nie musi ona być e, zielona, może być czerwona, może być zielona, nie ma znaczenia. Ma się otworzyć powyżej zamknięcia pierwszej zielonej świecy, czyli tej. No i trzecia świeca, długa czerwona świeca, otwiera się poniżej zamknięcia drugiej świecy i zamyka się poniżej połowy ciała pierwszej zielonej świecy. Jeżeli jest to interwał dzienny, tak jak my to mamy na wykresie, no to musimy poczekać, aż nam się zakończy tutaj ta świeczka, świeczka czerwona. No i jeżeli by tak było, nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby uznać, że najprawdopodobniej na, na interwale dziennym, na samym szczycie ostatniego ruchu wzrostowego formuje nam się formacja gwiazdy wieczornej. Co to oznacza? To oznacza, że potencjalny sygnał odwrócenia trendu już nam się pokazuje, czyli jest to formacja, która pokazuje się na końcu trendu wzrostowego. Czyli co? Odwrócenie tego trendu wzrostowego na trend jaki? Spadkowy. Aby potwierdzić tę formację jako sygnał odwrócenia, traderzy oczekują, że cena będzie kontynuować ruch w dół po formacji, czyli nasza formacja się utworzy, powiedzmy, powiedzmy, że będziemy mieli gwiazdę wieczorną, oczekujemy tego, że kolejna świeczka będzie również czerwona. To jest tak zwane potwierdzenie. No i pamiętajcie o tym, że musi ta świeczka tutaj czerwona być bardzo fajna. Co najmniej do, w połowie tej czerwonej, tej zielonej świecy musi się ona zamknąć, a najlepiej objąć całą tą zieloną świeczkę. Im większa jest ta świeczka czerwona, tym większa jest dominacja strony podażowej, czyli niedźwiedzi na rynku. No i oczywiście zwiększenie wolumenu handlowego w, w dniu tym formacji Gwiazda Wieczorna może dodatkowo potwierdzić siłę sygnału odwrócenia. Tak? Czyli mamy potencjalny sygnał na interwale dziennym, mamy potencjalny sygnał tutaj nam się kształtujący na interwale dziennym. Troszeczkę za duży jest ten tutaj cień górny, ale widać presję strony podażowej. Prawda? Troszeczkę tutaj też ten górny cień jest bardzo duży, ale pamiętajcie, że to jest Bitcoin, to jest rynek, który robi nowe A T H. Tutaj ten rynek jest bardzo emocjonalny, jest bardzo podatny na lokalne euforie i nie będą te formacje, które chcielibyśmy zinterpretować na wykresie, idealne, takie jak tutaj w naszym przykładzie podręcznikowym, tak? Oczywiście, że mogą się takie informacje zdarzyć, jak najbardziej, natomiast no, warto też pewnego rodzaju formacje nie naciągać, ale troszeczkę sobie przynajmniej je jakoś y, umieć zinterpretować z innego punktu y, widzenia. Co może potwierdzić to, że nasza formacja, y, dodatkowo jakiś wskaźnik nam potwierdzi to, że nasza formacja Gwiazdy Wieczornej będzie y, oczywiście y, prawidłowa. Jeżeli weźmiemy sobie wskaźniki i damy sobie R S I, czyli y, wskaźnik momentum, on nam ewidentnie pokazuje to, pozwólcie, że teraz y, oddalę się, on nam ewidentnie pokazuje to, że uderzyliśmy po raz kolejny w ekstremalnie wykupione poziomy cenowe, nawet używając standardowych ustawień czternaście dni wstecz. Czyli dodatkowo mamy rynek ekstremalnie wykupiony. Do-, dodatkowo mamy lokalny trend wzrostowy.
Średnioterminowy trend wzrostowy, długoterminowy trend wzrostowy, jeżeli chodzi na przykład o ujęcie roczne, bo nie będę wspominał o dekadzie, tak? Ale powiedzmy, że w okresie kwartału ostatniego od października do, do grudnia, październik, listopad, grudzień, powiedzmy te trzy miesiące, trend wzrostowy, lokalnie trend wzrostowy, wybicie z takiej konsoli, trend wzrostowy, średnioterminowy trend, trend wzrostowy. Wszystko się zgadza. Czyli ta formacja ma się nam pokazać po trendzie wzrostowym na różnych interwałach, bardzo dobrze. Jeszcze dodatkowo mamy wykupiony rynek, ekstremalnie wykupiony rynek, to jest bardzo ważne. Jest znowu ekstremalnie wykupiony rynek. No i teraz przydałoby się, żeby tutaj ta czerwona, czerwona jeszcze świeczka stała się no nieco bardziej, nieco większa, tak? O, znowu, <laughs> znowu zrobiłem to za duże, może tak. Tak, ta czerwona świeczka musiała być po prostu nieco nieco większa, zamknęłaby się gdzieś mniej więcej w połowie tej świeczki zielonej. No i już mamy, już mamy bardzo duże powody, żeby sądzić, że ta formacja tutaj trójświecowa będzie tą formacją gwiazdy wieczornej. Jeżeli jutro kolejna świeczka będzie czerwona, no to już nam się powinny zapalić konkretne, konkretne tutaj sygnały ostrzegawcze na Bitcoinie. Może jakiś pullback głębszy, może jakaś korekta no, z ekstremalnie wykupionych poziomów rynkowych i na interwale H cztery, i na interwale dziennym. Jeżeli przełączycie się na interwał tygodniowy, również tu jest ekstremalnie rynek wykupiony, wiadomo, bo, bo przecież bardzo mocny trend wzrostowy jest na, na rynku Bitcoina. Tak więc po raz kolejny tylko i wyłącznie przypominam, ostrzegam, pokazuję, edukuję. Tego rodzaju formacja może być potencjalną formacją gwiazdy wieczornej. Jeżeli chcecie więcej tego typu informacji na temat innych również formacji cenowych, formacji świecowych, które są przydatne w analizie technicznej, zapraszam na stronę Akademii zondacrypto, na oczywiście oficjalnej witrynie internetowej zondacrypto, zondacrypto kropka com. Ciężko to się mówi, ale tak jest, zondacrypto kropka com. Zapraszam bardzo serdecznie. Tyle ode mnie na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie na, e, dzisiejszej krótkiej analizy Bitcoina do złotówki. No i oczywiście zapraszam na kolejne. Tymczasem trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć, cześć.